Kolano, z tej strony Kuba Veldudek i witam was w drugim odcinku Undertale'a na moim kanale. I mam nadzieję, że poprzedni odcinek wam się spodobał, więc dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę. Zatrzymaliśmy się w miejscu, gdzie tutaj możemy zobaczyć w miarę na starcie. Mamy ten ser. Ten ser był tu przez bardzo długi czas. Przyczepił się do stołu. <laughs> Okej. O! Dobra, to jest śmieszne. Tam jest mysz. <laughs> White boy. Chłop sobie śpi. <laughs> Czy sobie już poszedł? <laughs> Ten duch cały czas mówi z bardzo głośno i cały czas to powtarzał, udaje, że śpi. Coś mu nie wychodzi. Przesunąć go z siłą. <laughs> Tak. Niestety przeszkodzimy mu w śnie. <laughs> Tutaj idzie... O, Boże. Przychodzi Napstablook. Dobra, to jest ten śpiący gigaczad. Stary, pogadajmy. O, C kliknąłem przez pomyłkę, nie Z. Napstablook. Pocieszmy go może. Dajesz ten. Uśmiechasz się cierpliwie w stronę Napstablooka. Hech. No to nieźle. Nie patrz. Co jest? Pierwszy raz tego uniknąłem. Pierwszy raz uniknąłem ogólnie jakiegokolwiek ataku bez dostania. Dobra. Napstablook wydaje się, wygląda nieco lepiej. Cudownie. To jeszcze raz. Pocieszmy go. Powiedziałeś Napstablookowi mały żart. Hech, hech. O, dwa razy się teraz uśmiał. <laughs> Naprawdę nie czuję się na to w tym momencie. <laughs> Nie teraz. Cudownie. Okej, wydaje się, że poprawiłeś Napstablookowi samopoczucie. Znowu. Okej. Czyli dobra, no znowu go pocieszamy. O, Napstablook chce mi coś pokazać. Pozwól mi spróbować. <gasps> O, nazywam to The Dapper Blook. Do you like it? Czy to lubię? OG. <laughs> Yo. Zwykle przychodzę do ruin, ponieważ nikogo tu nie ma. Ale dzisiaj spotkałem kogoś miłego. O. A znowu mamroczę. To było mamroczę czy gadam? Nie wiem. Wiesz co? Zejdę z swojej drogi. Jo, i tak się... O, tak zniknął fajnie. Dobra, Napstablook jest gigaczadem. O, jakaś ścieżka śmieszna. Przegapiłeś? O, co? Spider Bagel? <gasps> Przyjdź i jedz jedzenie zrobione przez pająków, dla pająków. Z pająków. Okej. Pajęczara moment, to nie ominę. Okej, wyprzedaż ten pieczy, o Boże. Wyprzedaż wypieków, pajęcza wyprzedaż wypieków. O, tak to mogę ująć. Czyli po prostu... A, czyli wszyscy, którzy przechodzą dalej, to są prawdziwe pająki. Okej. <laughs> Czy zostawić 18 golda w pajęczynie? Tak. Nie miałem tyle golda. No nie. Ribit, ribit. Mój przyjaciel nigdy mnie nie słucha. Zawsze kiedy mówię, <laughs> pomijają moje słowa, wciskając X. Dokładnie. Wciskając X. Proszę, przynajmniej ty mnie <laughs> wysłuchałeś. Wow. Ribit, ribit. <laughs> Słyszałem, że używając F4 możesz mieć full screena? A ja grałem w okienku? Nie! <laughs> Gro, czemu dopiero teraz mi to mówisz? Ale dobra, lepiej w drugim odcinku niż później. Zrobię szybkie cięcie i to zmienię. No i cudownie. I mamy... <laughs> W końcu jest full screen. Dziękuję, Grom, że mi powiedziałaś w tym momencie. Ale jakby, co oznacza F4? <laughs> 4 żaby? Widziałem maksymalnie 3 żaby w tym pokoju. To mnie bardzo niepokoi. Ribbit. Okej. Ribbit, ribbit. Słyszałem, że jesteś bardzo łaskawy, jak na człowieka. Na pewno teraz wiesz, że jeśli potwór ma żółte imię, możesz go jakby... No po prostu możesz go wypuścić wolno. Co o tym myślisz? Very helpful. To raczej pomocne. Pamiętaj, ten... Jakby sperowanie, wiecie, jakby puszczanie wolno nie jest tym, że powiesz, że nie walczysz. Może któregoś dnia będziesz musiał to zrobić, nawet jeśli ich imię nie będzie żółte. Okej, nie mam pojęcia co... Znowu ona. Halo? Zdałem sobie sprawę, że ten... A, minęło sporo czasu, od kiedy ostatnio sprzątałam. Nie spodziewałem się, że będę miała towarzystwo tak, tak, tak szybko.
Jest tutaj na pewno bardzo dużo rzeczy, które leżą tu albo tam. Możesz się pozbierać. Ale nie noś jakby więcej niż potrzebujesz. Kiedyś może zobaczysz coś, co bardzo ci się podoba. I będziesz chciał jakby zostawić... Co? A, Boże, miejsce. Nie chodzi tutaj o... Boże, nie, ja jestem głupi. Pierwsza 30, już wiem czemu. <laughs> Nie będziesz musiał wychodzić, nie będziesz wychodzić spokojnie, a... Kuba, ogarnij się. Będziesz chciał zostawić miejsce w swoich kieszeniach. O. Boże, jak mnie odkleja dzisiaj. Jest, cytuję, pierwsza 35. Ja to nagrywam, bo się nudzę, naprawdę. Ty, spaść tym? Ja bym spadł. Ananas. Dobra, nie, to jest vegetoid. Warzywniak. Warzywiec. Akt. Dobra, warzywiec będę mówił. <laughs> Skonsumuj. <laughs> Nie mogę. Kolacja. Dobra, porozmawiam. Nie będę żadnych tych trudnych tematów dla niego robił. Rośliny nie rozmawiają, głuptasie. Ale głuptasie to jest takie kinda sus. Szczerze, jak on tak by do mnie powiedział. A, dobra, czyli mam cię zjeść, tak? Zamiast z tobą rozmawiać, tak? Cudownie, to jest bardzo dobry pomysł. Boże. Warzywiec się podejrzanie Boże, tajemniczo uśmiechnął. Dobrze, warzywcu. Pogadajmy o kolacji. Klepiesz się po brzuchu. Warzywiec oferuje ci zdrowy posiłek. Jedz swoje warzywa. Ja chciałem zjeść warzywo. Dobra, warzywiec znowu się tajemniczo uśmiechnął. Dobra, jeszcze raz. Chcę zjeść warzywo. Daj mi warzywo. No. <laughs> Nie oddało warzywo. O, mogę go teraz zesperować. 4 golda za warzywca. Co jest? Dobra, czyli idąc tą logiką. Mike Wazowski? Nie. Lux. Co? Lol? Nie, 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 nie chciałem kliknąć fight. Chciałem powiedzieć lol nawiązanie, ale kliknąłem fight przez pomyłkę. Czym jest Pikon? <gasps> Czy to było, że ja jestem jakby... Nie, ja mu nie chciałem dokuczać. A, to było, że dokuczać chyba. On <laughs> patrzy się prosto w moją duszę. Nie dokuczaj. W końcu ktoś to rozumie. O! A, to i tak będzie szybko leciało. O, okej.
Lux patrzy prosto, o. Patrzy się prosto w twoją duszę. Dobra. 5 golda za Majka. Dobrze, dzięki, Mike. Tutaj chyba jeszcze będzie pokój z ananasem, czy nie? <gasps> Dźwignia. No i łatwo. <gasps> Tam jest Napstablook. Nie, ja do Napstabluka idę. Muszę do niego iść. Siema, stary. <laughs> Spadłem w dziurę i nie mogę wstać. Cudownie, to jest mood right now, naprawdę. Idź dalej beze mnie. Poczekaj, duchy potrafią latać. Nieprawda? O, cóż. <laughs> Nieźle. Nieźle Napstablook. Nie no, on jest szefem. I oczywiście, że warzywiec mnie jeszcze tutaj wziął. Dobra, warzywcu. Z chęcią zjadłbym ten obiad. A wiem, co ja mogę zrobić. Spróbuję skorzystać z opcji skonsumuj. Akt. Skonsumuję go. <laughs> Próbować zjeść warzywca. Ale <laughs> jeszcze nie był tak osłabiony. Okej. Co teraz rzuca wszystkim we mnie? Warzywiec, ja nie chciałem. Dobra. Warzywiec przyszedł tutaj po twoje zdrowie. Może poproszę go o kolację. Może to odda. Dawaj warzywa. Nie. Dobra. Oskamował mnie warzywiec i tyle. Jeszcze raz. Dawaj. Nie! Dobra, teraz ja jestem teraz łomem. Nie potrafię kliknąć strzałki w prawo. No, jak? Uśmiechasz się do mnie, ale... Rośliny nie gadają, powiedział do mnie. Powiedział. Dawaj, dawaj warzywo. Warzywcu. Chyba że ja mogę go... Dobra, nie. Chyba że ja go mogę zesperować wcześniej. Nie. Chyba że ja po prostu jestem dziwny i nie umiem. Chyba niestety będę musiał użyć mojego cukierka. Jestem tak słaby w tą grę. Nie mogę. <laughs> Nie. No co to jest? Pogadam z nim. Dobra, to jest prosty atak do unikania na szczęście. No stary.
Dobra, warzywiec, proszę. No, nie. Nie, to już jest naprawdę mój skill issue. Nie, nie umiem zjeść warzywa. Co jest? Nie! No nie, to już był scam. Warzywiec. Dobra, uciekam. Bo się nie da się z nim. O, tu switche jakieś. Wcisnąć? Tak. Nic się nie stało. Wcisnąć? Tak. Nic się nie stało. Wcisnąć go? Tak. Nic się nie stało. <laughs> Mike Wazowski. No oczywiście. Don't pick on. Ktoś, kto mnie rozumie. Co to jest? Co to? Okej, dobra. Mike, dziękuję, że mogłeś tak szybko jakby... Mogłem tak szybko opuścić walkę z tobą. Jestem zaszczycony. Dobra, może coś tu jest. Nie, nic tu nie ma. Tu? Nic tu nie ma. Nie, nie fight, nie fight. Nie, nie, nie chciałem tego kliknąć. Spare. Wszedłem w niego. A. Czyli ja wlazłem w jego pocisk i mogę go zesperować. Tu też nic nie ma. Scam. Myślałem, że będzie jakiś switch ukryty. O! A, tu jest switch ukryty. Słyszysz odgłos kliknięcia. Okej. Tu nic nie ma. Co? Okej. Okej. Co się dzieje? Ale to tak... Z tym też tak będzie? Aha. A, i ten switch po prostu otworzył mi przejście. Tego musiałem znaleźć. Ale to... A, drugi raz tu wszedłem i dlatego to mi powiedział, ale ja go... Klikałem. <laughs> Dwóch Majków! Co jest? Don't pick on.
Ja naprawdę nie chcę dostać. Dobra, spare. Proszę, o nie, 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 nie. Okej. Jezu. Dobra, musiałem cięcie szybkie zrobić. Dobra, i don't pick on. Dobra, w końcu ktoś to łapie. I teraz... Dobra, udało mi się. Spare. I 10 golda za to. I to się liczy. Czy jakby tutaj muszę... Tak, chcę go wcisnąć. Wow, zgadłem. O, pomocy. A on sobie po prostu chilluje. Czyli on nic nie robi tym atakiem. On nic nie robi tym atakiem, a ja w niego wszedłem jak głupi. Cudownie. Naprawdę, jestem bardzo zadowolony, no. Mhm. Czy tu też muszę coś? Tak, chcę wcisnąć. O. Ty, ja zgaduję wszystko teraz, co jest? I dwa warzywce. Nie mogę. Ja to muszę... Nie, ja to... Uciekam. O Boże, udało mi się. Dobra. Co jest do góry? Tu pewnie jakieś ważne przejście. Co jest na prawo? Jakieś inne przejście. Tu jest... Okej. Co mi powiesz? Ribbit, ribbit. Tak pomiędzy nami widziałem Toriel wychodzącą stąd dosłownie przed chwilą. No, niosła ze sobą jakieś zakupy. Okej. Nie spytałem się, po co były. Wszyscy jesteśmy zbyt a, po prostu boją się jej, żeby się jej spytać. Cudownie. Nie. Nie. Nie podnoszę noża. Nie robię tego. Nie. Nope. Dobra, idziemy do przodu. O Boże, to zajęło o wiele dłużej niż myślałam. Jak to się dostałeś? Nie, nic ci się nie stało? Tutaj, uleczę cię. Nie powinnam zostawiać cię samego na tak długo. To było bardzo nieodpowiedzialne i to było bardzo nieodpowiedzialne, żeby zaskoczyć cię w taki sposób. To znaczy, chyba już nie mogę dłużej tego chować. Chodź, mały. Nie no. Dobra. Nie jestem niski. No. <laughs> Mamy save'a. I powiem jedno.
Zapisujemy grę i ten odcinek, no chcę trzymać te odcinki tak długości 20 minut, więc no, tak do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten się wam spodobał. Jeśli tak, jakby zostawcie łapkę w górę, nic to nie kosztuje. Możecie też suba dorzucić, nie wiem, jak chcecie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!